Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony OLIANA. Przychodzę z rozkładem, takim szybkim rozkładem tak lub nie. Moi drodzy, mamy do wyboru dwa kamienie, czarny turmalin i agat różowy. Zanim Państwo jeszcze sobie wybiorą ten kamień, to bardzo proszę w głowie powiedzieć sobie pytanie do kart. Na to pytanie karty odpowiedzą i jeszcze jest dodatkowa karta z tej anielskiej terapii, która być może albo Państwa naprowadzi na to, o co pytacie, albo po prostu będzie zupełnie na inny temat, natomiast będzie równie ważna na ten moment, żebyście ją usłyszeli. Dobrze, moi drodzy, czarny turmalin albo agat różowy. Pokażę może z bliska, będzie łatwiej wybrać. Turmalin, agat. Dobrze, moi drodzy, ja już otwieram tutaj, rozkładam grupę numer 1. Odpowiedź na Twoje pytanie brzmi tak, jak najbardziej tak, czyli nie wiem, o co pytałaś, pytałeś, natomiast masz potwierdzającą odpowiedź, tak, tutaj nie ma negacji, tu jest po prostu potwierdzenie i tak naprawdę karta tak jest również kartą sił wyższych. Ona zawsze, w tej karcie zawsze jest jak gdyby pozwolenie i aprobata sił wyższych na to, co chcesz osiągnąć, więc tak naprawdę masz dwie odpowiedzi w jednym. I tak, jak najbardziej twierdzące zdanie, ale również to, że siły wyższe jak najbardziej, że tak powiem, trzymają nad tym pieczę, tak? Więc tak naprawdę jesteś jeszcze pod ochroną góry, ponieważ ona jak najbardziej chce, żeby to, co chcesz osiągnąć, jak najbardziej się ziściło. Po prostu jesteś pod patronem góry. Moi drodzy, natomiast karta, która tutaj będzie kartą dopełniającą, przetnij swoje więzy. Poproś Archanioła Michała, aby oczyścił Cię z wszelkich starych lęków wynikających z przeszłych związków, to uwolni Cię od niszczących nałogów. Moi drodzy, generalnie jeżeli chodzi o związki, to my możemy mieć stare, niekoniecznie dobre schematy, jeżeli chodzi o związki, w których byliśmy kiedyś. I te schematy niestety możemy, że tak powiem, świadomie bardziej bądź mniej przenosić na obecne związki. Natomiast tutaj jest informacja, przetnijcie swoje więzy, ponieważ, moi drodzy, niekiedy na poziomie podświadomym my nawet nie wiemy, a coś, że tak powiem, działa. Jakiś mechanizm po prostu na poziomie podświadomym jest jak gdyby ulokowany w naszej głowie i to działa cały czas, a my jesteśmy tego w ogóle nieświadomi. Dlatego warto się zgłosić tutaj do Archanioła Michała, żeby po prostu przeciął te więzy, tak? Te więzy, które jeszcze Cię łączą w jakikolwiek sposób z przeszłością. Niekiedy po prostu z emocjonalną przeszłością, poprzez emocje, poprzez sentyment. Jeszcze być może siedzisz w poprzednim związku, co oczywiście albo przeszkadza Ci budować obecną sytuację, albo po prostu wpływa na Twój związek niekoniecznie dobrze, tak? Więc przetnijcie, moi drodzy, więzy za pomocą Archanioła Michała.
Dobrze, teraz już tylko formalnością jest, żeby zobaczyć, co jest pod agatem różowym, ale zrobimy to. Tutaj odpowiedź na Wasze pytanie brzmi nie. Moi drodzy, tutaj jest typowa negacja, nie wiem, o co pytaliście, natomiast tutaj karta Wam pokazuje negację, po prostu nie. Być może na ten moment nie, być może po prostu to nie jest dla Was i dlatego góra od razu Wam mówi nie. Natomiast tutaj ewidentnie dostaliśmy informację nie. I teraz tak, moi drodzy, jeszcze jest karta uzupełniająca, wrażliwość emocjonalna. Czcij i szanuj swoją ogromną wrażliwość, ponieważ jest ona darem dla nas wszystkich. Dokładnie, moi drodzy, wrażliwość to jest przepiękna cecha i powiem szczerze, że dużo ludzi w naszych czasach po prostu nie chce jej wydobyć na zewnątrz, ponieważ nie chce, że tak powiem, oberwać od świata, tak? Natomiast, moi drodzy, jest to piękna cecha, którą, że tak powiem, jeżeli posiadasz, jeżeli ją masz, to jak najbardziej ją wydobywaj z siebie i określaj się poprzez tą cechę, ponieważ, moi drodzy, nie każdy ma wrażliwość w sobie. Nie każdy ma. To jest kwestia indywidualna, już tutaj nie będziemy mówić, czy zostaliśmy nauczeni jej w domu, czy nie. To jest po prostu nasza indywidualna, osobista cecha. To nie jest nic z domu, moi drodzy. To jest po prostu wrażliwość nadana Wam z góry. I taka jest prawda. Moi drodzy, celebrujmy tą wrażliwość, ponieważ ta wrażliwość, poprzez tą wrażliwość w życiu mogą powstawać piękne rzeczy. Zobaczmy na dzieła artystów, zobaczmy na piękne filmy, zobaczmy na piękną muzykę. To jest wszystko wrażliwość emocjonalna. Gdyby ci ludzie nie mieli tej wrażliwości na tak wysokim poziomie, nigdy tak piękne i tak, że tak powiem, dobitne rzeczy by się w ogóle nie wydarzyły, by w ogóle nie powstały. Ponieważ, moi drodzy, poprzez swoją wrażliwość możecie stworzyć w życiu coś pięknego, ale musicie ją wydobyć z siebie i nie możecie jej chować w sobie, ponieważ ta wrażliwość emocjonalna musi być jak gdyby dla otoczenia również widoczna, ponieważ wy poprzez wrażliwość swoją emocjonalną możecie bardzo dużo dobrego czynić w otoczeniu, tak, dla ludzi na zewnątrz. Dlatego też niezwykle istotne jest to, że jeżeli już masz wrażliwość w sobie, ponieważ masz tutaj kartę wrażliwości emocjonalnej, to pokazuj ją światu, to twórz na niej, to twórz na podstawie tej wrażliwości. Niech ona będzie jak gdyby filarem Twoich twórczych energii, które, że tak powiem, przeniesiesz na życie i dzięki którym stworzysz piękne rzeczy. Moi drodzy, wrażliwość jest na wagę złota. Naprawdę nie każdy posiada tę cechę, szczególnie w naszych czasach niestety. Natomiast na wrażliwości możemy zbudować piękne, przepiękne rzeczy, naprawdę przepiękne rzeczy, które pójdą w eter i będą uszczęśliwiały nie tylko Was, ale również ludzi wokół Was. Więc nie zamykajcie się na tę wrażliwość i nie tłumcie jej w sobie.
Moi drodzy, i to są dwa przekazy dla Was. Taki krótki, szybki rozkład. Być może komuś coś pomoże, być może komuś coś podpowie. Jeżeli tak, to będę się bardzo cieszyła. Pozdrawiam serdecznie, Oliana.